Cześć. Jedno z najczęstszych pytań, jakie dostaję, to to, jak długo rysuję. I jedyne, co wtedy mogę odpowiedzieć, to to, że długo. Przez te kilkanaście lat to trochę tych prac się już uzbierało. Ostatnio liczyłem, że od 2012 roku, czyli od czasu założenia mojego fanpage'a na Facebooku, narysowałem prawie 300 rysunków. A przecież rysowałem również jeszcze długo przed tym. Jakiś czas temu zrobiłem film z moim progresem rysowniczym na podstawie portretów. Dzisiaj zapraszam tak jakby na część drugą, w której będę pokazywał rysunki zwierząt. Słowem wstępu nie będzie to wszystko, ale myślę, że jednak większość. Część rysunków, których nie mam, ale mam skany, postaram się gdzieś wkleić z boku. Wszystko będę komentował w trakcie, więc na ten moment to wszystko. Zmieniamy kadr i zapraszam do zoo. No to jak od samego początku, no to musiało się to pojawić, ale to jest może jedynie jako ciekawostka. To chyba <laughs> będzie jedyna praca tutaj zrobiona farbami i dla porównania, do czego będziemy dążyć. Nad pierwszymi pracami myślę, że nie ma co się rozczulać, ponieważ nie ma tutaj ani anatomii, ani cieniowania. I nawet nie ma tutaj co za dużo komentować, ponieważ te prace są zrobione, nawet całość jest zrobiona jednym ołówkiem. I to po prostu wygląda źle. Ale nie mogę powiedzieć, że byłem leniwy, ponieważ <laughs> zdarzało mi się przepisywać leksykon. Nie pytajcie. Orki na przykład już nie chciało mi się zrobić dobrze. Ale co najważniejsze, pojawiał się kolor. To jest wykonane pastelami olejnymi. Nie wiem, czy to miał być jakiś pies czy borsuk, ale jest kolor. Tak samo tutaj. Również pastele olejne. Jednak rozmazałem tutaj wszystko. I wygląda to strasznie. Na szczęście nie rozmazałem ich tutaj, aczkolwiek same łabędzie nie wyglądają zbyt okazyjnie. Z tego co widzę, najwięcej chyba rysowałem kotów. To jest mój najsłynniejszy kot, ponieważ jego wstawiałem we wszystkich porównaniach. Ale no nadal są to same kontury, zero cieniowania i robione wszystko na szybko. Przynajmniej tak myślę.
Tutaj przynajmniej już się pojawiają jakieś początki sierści, aczkolwiek nadal wszystko jest zrobione jednym ołówkiem. Powoli pojawiają się prace bardziej dopracowane, aczkolwiek robione dość twardymi kredkami i nadal nie wygląda to zbyt dobrze. To jest jedna z pierwszych, myślę, prac 2013 zrobiona długopisem, albo tutaj cała praca zrobiona zakreślaczami. I teraz przejdę do prac, których już mogę się nie wstydzić, które bardziej skomentuję. I na przykład pierwsza z nich to jest kot z 2015 roku i to jest praca w negatywie. Mam nadzieję, że w montażu uda mi się jakoś pokazać, jak to powinno wyglądać, a jak nie, to wstawię obok zdjęcie. Dalej mamy trochę owadów. Trochę owadów, czytaj motyle i jedna pszczoła. Te wykonałem cienkopisami i pisakami z pointy 88 i 68, natomiast te zrobiłem kolorami metalicznymi. Również praca zrobiona penami 68 i trochę kredkami. To był hit na wszystkich, no może nie na wszystkich, ale na wielu profilach instagramowych Stabilo. Była to dość często repostowana praca. Wielbłąd z 2017 roku. Też podoba mi się ta praca, jednak jest zrobiona na dość kiepskiej jakości papierze. Rysunek, którego <laughs> nigdzie jeszcze nie pokazywałem, ponieważ było to zamówienie, które niestety nie doszło do skutku, ponieważ klientka stwierdziła, że kot nie jest podobny do siebie. Tak, czarny kot nie jest podobny do siebie. A jestem bardzo zadowolony, szczególnie z tła i tej trawy. Jedyna praca wykonana pastelami suchymi w tym zestawieniu. Lubię ją, aczkolwiek boję się, że się zniszczy. Pomimo, że jest wszystko zabezpieczone, no to jednak pastele suche, a nie lubię zbytnio technik, które brudzą, które pylą. Z kolei za tą pracą średnio przepadam. Jest ona dość nowa, ponieważ sprzed roku. Jednak jest to mój najpopularniejszy post na Instagramie, więc muszę go docenić. A dlaczego ja nie lubię? Ponieważ może w tej perspektywie nie widać, ale sierść tutaj jest dość gruba i nie wygląda to zbyt puszyście, tak jak powinno wyglądać. Wtedy nie umiałem jeszcze rysować kredkami drawing, a to jest jedna z pierwszych prób nimi.
Teraz seria prac wykonanych kredkami akwarelowymi. To jest pierwsza próba kredkami akwarelowymi w ogóle. W ogóle technika mokra. Rysowałem to na złej stronie papieru. Tu jest faktura. Tak samo drugie podejście, również sowa. Mimo wszystko jestem zadowolony z efektu, jak na tamten czas, czyli na 2015 rok. Trzecie podejście z sową było już o wiele lepsze. To jest również jeden z pierwszych nagranych speed drawingów na tym kanale, szczególnie ze względu na nasycenie kolorów. Jednak nadal nie jest to szczyt moich możliwości. Było również kilka prób innych zwierzaków, na przykład ryś, na przykład gepard. Nie wszystkie rysunki robiłem, starałem się robić mega realistycznie, co mogliście widzieć między innymi już przy zebrze. Czasami kombinowałem również ze stylem. Do tej pracy również jest speed drawing, aczkolwiek z tej nie jestem dumny. I chyba ostatni futrzak kredkami akwarelowymi, czyli Pantka Ruda. Tutaj też jestem bardziej zadowolony, szczególnie z tła i z sierści. Dla porównania sierść tutaj i sierść przy rysiu. Jest różnica. Dalej mamy dwie papugi, których również jestem zadowolony, które również lubię. Ta jest zrobiona zwykłymi mondeluzami, natomiast ta jest zrobiona Derwent Inktense, które robiłem w ramach recenzji, która jest dostępna tutaj. Ostatnie dwie, czyli chyba moje ulubione papugi i chyba z tych prac jestem najbardziej zadowolony ze wszystkich, których tutaj pokazałem. I również na tym przykładzie można zobaczyć progres, jaki nastąpił. Na przykładzie tej sowy. Czemu ja mówiłem papugi? No przyznacie, jest różnica. Postanowiłem jeszcze tutaj pokazać oko jakiegoś gada, nawet nie wiem jakiego, ale no również zwierzę kredkami akwarelowymi. Jako bonus mogę pokazać jeszcze jedną z najnowszych prac. Nie jest to stricte zwierzę, ale jest tu zwierzę, które bardzo dużo osób chwaliło. Jest to praca wykonana długopisem i wielu osobom podobała się sierść, dlatego pokazuję. Może dla porównania teraz i kiedyś. No, ten jest zdecydowanie upośledzony. <laughs> Jeszcze ten kłusek tutaj. Również jedne z najnowszych prac, wykonane jednak w książce.
Lew i kolejny kot i
A few moments later.
koala. Zanim ktoś mi powie, że niszczę książki, to są przepisy ruchu drogowego z, uwaga, 74 roku. No, ja już bym z tego nie skorzystał i myślę, że danie temu drugiemu życia jest dużo lepsze. Dla małego wyjaśnienia, nie pokazałem tutaj tworów zwierzętopodobnych, takich jak na przykład ta sowa lub na przykład bohaterów bajek, które no są to zwierzęta jednak w zupełnie innym stylu. No jest to ryba, ale nie można tego porównać do prawdziwej ryby. I jeśli przy rybach już jesteśmy, jeśli ktoś z Was mnie dłużej obserwuje, mógłby się zapytać, a co właśnie ze wszystkimi rybami, których również narysowałem już sporo. Wszystkie znajdują się w tym szkicowniku. I tutaj jest również dużo zwierząt. Jednak tych nie chcę teraz pokazywać, by zrobić kiedyś sketchbook tour. A jeśli Was interesuje, co tu jest, zapraszam na mojego Instagrama. I w ogóle, jeżeli te rysunki chcecie zobaczyć w lepszej jakości, zapraszam właśnie na mojego Instagrama lub Facebooka, gdzie znajdują się dużo lepszej jakości. Na ten moment to wszystko, wracamy do poprzedniego kadru. Chyba już nie potrzebuję komentować całości, no jedyne co mogę powiedzieć to, że jest to zdecydowanie bardziej barwna kolekcja od tej portretowej. No myślę, że zwierzęta są dość przyjemnym i stosunkowo łatwym tematem. No, tutaj mamy przynajmniej z głowy tą kwestię podobieństwa. No choć jak widać nie zawsze.
Hello, darkness, my old friend.
Dajcie znać w komentarzach, które podobają Wam się najbardziej. Dajcie łapkę w górę. <laughs> Łapkę. Dla zasięgu. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zapraszam do subskrypcji. Ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć. Uwaga, silny wiatr. Bardzo silny wiatr. Zabezpiecz rzeczy, które porwane wiatrem mogą stanowić zagrożenie. No, w ogóle jeśli słyszycie wiatr, to przepraszam, ale może być wideo albo z wiatrem, albo w ogóle, więc myślę, że lepsze z wiatrem. Tak jakby.